Cześć wszystkim. Dzisiaj przetestujemy Stop Attack czterdzieści mililitrów. dziesięć procent O C, brak danych o ilości S H U. No, zobaczymy, jak to działa, czy to w ogóle działa. Puszka ni razu nie użyta, od drzewa jakieś półtora metra. No to jedziemy. Co to takie? Tak słabo. Mieszanka taka dziwna. Zmywacz do paznokci, ewidentnie. Na paluszek. Nic nie pali w ogóle, zero jakiejkolwiek reakcji. Ani w rurę. Jeszcze raz. Taki słodki zmywacz do paznokci. Nie kupujcie raczej tego. To nie zadziała, tym bardziej na, trzeź-, na alkoholika, a, te, a na trzeźwego no, ani nawet tyle. No bo trzeźwy wiadomo. No, zwykły zmywacz do paznokci, taka jakaś woda. Tej papryki tak ledwie, ledwie. No coś tu więcej gadać. Pozdrawiam wszystkich S F D z forum. Na razie.